Dobra, niestety będziemy musieli film połączyć, bo nie wiem, czemu mi się telefon wyłączył, ale
Dzisiaj akurat desek nie robimy, bo wczoraj robiliśmy. Dzisiaj <laughs>
dzisiaj trochę sobie odpuszczamy, bo kury wyjdą też trochę na dwór, to chcemy z nimi posiedzieć troszkę.
teraz trochę przysypmy, też musimy słomę wziąć.
Jeszcze musimy im jedzenie później zmienić. Nie, jednej deski nie zrobiliśmy.
Trzy.
Więc trochę ich tu już jest.
Później jutro już będziemy zaczynać od szczepki.
No, a teraz idziemy po słów.
A tu sami deskami normalnie pachnie ładnie, fajnie.
Ja też czuję. <laughs> Mówię, musisz ty tam tylko, a dobra, ty tam obszedz, a ja tu idę. <laughs> Myślałem, że tu nie ma przejścia. Wow, <laughs> się owalił. Co tak mało?
Tyle starczy. Jak mało.
Ale jeszcze połowa ci wysypie się, to jeszcze troszkę dołóż. <laughs>
Tyle starczy, tylko dorobię tyle.
No ale ci spadnie połowa. Dobra, <laughs> widzimy się w kurniku. Dobra, już mamy słomę przyniesioną.
Musimy kiedy im wymienić. Sobota albo kiedy, bo mają po tamtych jeszcze, ale tak dużo jest narobione. Ale trzeba będzie jutro zmienić, nie jutro, tylko w sobotę, czyli za 2 dni, za 3 dni. Bo tu jest kurczaczek.
Nie dokończyłeś tam zdania. <laughs> Więc, że za 2 dni, bo
A jest. Aha, zapał się tutaj. Przez chwilę go nie miałem, myślałem, że...
to włóż ją i na wizji zaraz go pokażemy.
Czekaj.
Może pokaż go widzom.
No, pokaż się.
Lampę wyłączę, żeby mu po oczach nie świecić. Taki malutki pingwinek, jakbyście się pytali. Jak ktoś chce, takie pingwiny kosztują u nas tak mniej więcej <laughs> 15 zł. <laughs> Nie no. Na razie nie na sprzedaż.
Usiądziesz sobie z nim. Tylko no, jeść się nie chce, jak widać.
Nie chcę. Się najem. Kurczaczek i tak jest pod nią, więc...
Czekaj, może trochę. O. Tylko żeby nie nadepał. Musi się nauczyć, bo jednego kurczaka to tak mało trochę.
Niech się naje i wtedy coś trzeba po... Bo ona tak siada przy nim, ale do żarcia. Ona go dziobie.
Nie no, przesyłem.
No już nam kura usiadła. Chwilę tylko po cięciu, bo musieliśmy się wspomagać, <laughs> musieliśmy ją jakby no, nasadzić bardziej ją. Zaraz będziemy im tu jedzenie zmieniać.
Teraz u nas dużo jastrzębi latają. Jastrzębie, bo ostatnio nam tutaj przy domu jastrząb oblazł.
Też akurat jak teraz ten dużo tych jastrzębi lata, wleciał odcinek dzisiaj, jak jastrząb tam atakował pronioskę. Nie nagraliśmy tego, bo byliśmy wtedy w domu.
No.
No słyszycie jak tam w święta, dzień przed świętami albo w święta.
To chyba było w święta chyba. No, w święta. 24. No, święta.
Tak jakoś dzień, to chyba było albo dzień przed świętami, albo w święta, coś takiego. Ale chyba w święta.
Akurat kura miała nieszczęście.
Nieszczęście.
A tak to 2 dni, teraz ostatnio dwa razy były ataki jastrzębia uniosek, ale kura jedna uciekła, a jedna kogutowi babcia pomogła.
I kogut jeszcze, i babcia, no bo wybiegła.
Bo tak to raczej by zjadła, bo babka mieliśmy lekcję.
Bo to było jakoś dzień przed, był chyba piątek, bo wtedy jeszcze tych desek nie robiliśmy, tylko byliśmy w stodole zobaczyć jak tam jest.
No. A się próbowaliśmy robić, nie, jeszcze nie umieliśmy.
No bo wtedy nie mieliśmy tego łomu, czy tam jak to się tam profesjonalnie nazywa.
No. Jakoś tam się nazywa, już nie pamiętamy jak właśnie. Tak się jakoś mówi na to.
I zamiast, bo nie używaliśmy tego, tylko młotkiem czaskaliśmy w jedną i się łamały, więc odpuściliśmy. Akurat byliśmy tam w stodole i babcia mówi, że był jastrząb, a my nie słyszymy, a nie słyszeliśmy akurat.
A też pójdziemy zaraz po to jedzenie, to od razu zaniesiemy tą klatkę i skrzynkę.
No szukam tego niebieskiego, ale nie widzę go nigdzie.
No musiał gdzieś chodzić. O, słychać go tam.
Pewnie pod parapetem chodzi gdzieś. Tam też już.
No, ale nigdzie by nie odleciał, bo to jest kurczak. Tak, no, on ledwo co lata. Leszcze. Kurka już widać, tylko głodna była, ja po prostu tak łaziła już. Na szczęście już się odsiedzi. On ma jednego kurczaka, więc nie dziwię też tak chodziła, bo jeden kurczak to co to jest. <laughs> Ale ważne, żeby się chował, bo...
Zaraz im tutaj zrobimy jedzenie. Ten pierwszy raz nie zrobimy na odcinku, dlatego że trochę nam się śpieszy. A tutaj też ten kurczak, tak nie spodziewaliśmy się go dzisiaj tak w sumie, bo bardziej się spodziewaliśmy, że będzie jutro.
No, było nadziubane, a tak mało i myśleliśmy, że dopiero jutro. Rano jakoś.
Ale dobrze, że jest teraz, bo przynajmniej jutro, bo chcieliśmy dzisiaj, bo jutro to jeden na przykład by nie zobaczył rano, a chcieliśmy tak, żebyśmy razem zobaczyli se.
No. No bo Tak, to w poniedziałki, w środę i piątki ja otwieram, a Grzegorz we wtorki tylko czwartki, bo tylko ma wtedy tylko te WF-y i akurat jednego nie ma nigdy.
Bo mam lekcję ćwiczeniową, ale nie mówcie, bo piszcie.
No.
<laughs> Ale nie, nie ten, tylko idę na dwór. Tutaj też wczoraj kupiliśmy drugą paszę. To nam się kończy już.
Ta jest a ci no, do głębi jest tańsza, tylko że dostawa i to jest 6 dych razem.
No bo tak to nam by wyszło chyba 42 zł.
A tamta jest podrożała trochę, 46 kosztuje.
Bo tak to kosztowało chyba 40 też 2.
No.
Ale no to...
Szkoda, że dostawy są <laughs> płatne, to tak to było taniej, to byśmy kupowali cały czas, bo tak to teraz też na siatkę jeszcze potrzebujemy.
Właśnie. Znaczy wiadomo, jakbyśmy gdzieś jakoś inaczej sobie zamawiali, a nie na adres za pobraniem, to inaczej, tylko że my nie chcemy do żadnych paczkomatów ani nic, znaczy to wiadomo, że taka paczka do paczkomata to raczej by nie włożyli, ale wolimy tak po prostu, że na adres wolimy więcej zapłacić. Tą skrzynkę nie można w sumie zostawić. Dwie jakby były. Bo w tej coś nie chcą, no, znaczy nie chcą, może nie niosą.
Nie znoszą. Na razie.
Ale nie, mogą być dwie, tylko nie wiem, czy tak słomy nie wmięć, chociaż nic się raczej z nią nie stało, jak ona siedziała.
O kurczak, to jest ten niebieski, który widać. Chodzi koło taty.
Pokażę wam. Tam chodzi se.
I grzebień jak tata ma. Musimy sobie przynieść jajko. A czy od tuściocha to sobie możemy wziąć to od tuściocha.
Tu się tak jakby co to jest ruda gruba silka.
No.
No coś nie chce.
No jedzą kapustę.
No bo kapustę im daliśmy, a tego nie było na odcinku akurat, bo no to było jak nam się przerwał z 40 razy <laughs> ten odcinek już, nie no, dwa razy nam się dzisiaj przerwał. Ale raz połączyliśmy, a raz tutaj jak odpakowywaliśmy. No więc teraz już mamy wszystko ogarnięte, a wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!